Niech was porwie moc zacieru.
Invaded me, it'd be more like it.
Wtargnie to lepsze słowo.
You know, usually when winter starts setting in, we start closing up shop, buttoning everything up.
Zwykle z nadejściem zimy zwijamy żagle.
There we go. You got it?
Trzymasz?
Yes, sir.
Tak jest.
But this triple malted grain recipe, I want to get at least 3 or 4 more runs in before we close up shop for the season.
Ale chcę napędzić jeszcze przynajmniej 3-4 partie, dlatego ściągnąłem Joe'ego Jacksona do pomocy.
And I brought Joe Jackson into the mix to help us out.
Whoa. You gonna take a bath in that?
Chcecie się w tym wykąpać?
Looks like dinosaur.
Wygląda jak kupa dinozaura.
If we can stand making liquor all winter long, I mean, we could really be in dandy shape come spring.
Gdyby udało się pędzić całą zimę, mielibyśmy świetny start na wiosnę.
All right, guys, I'll take my jitney wagon and go to the top.
Wsiadam do mojej rakiety i zasuwamy na szczyt.
Oh yeah, you go ahead and just take it easy, Pops.
Tylko spokojnie, papciu.
I'm trying to.
Postaram się.
Don't threaten me with a lot of fun.
Dobra zabawa mi nie grozi.
All right, off I go.
Lecę.
I just built a new metal building.
Właśnie postawiłem nowy budynek.
We've got these 3 stills. We've got a 3 barrel, a 6 barrel, and a 1 barrel.
Mamy 3 destylatory. Pojemności 3 beczek, 6 i jednej. Ale najlepsze miejsce na zimę jest pod dachem.
So that being said, I can't think of any place any better to be in the winter months than inside. We'll set one still here, one still here, and we'll figure out a way to get them.
Postawimy jeden aparat tutaj, drugi tutaj i pomyślimy, jak je ułożyć, żeby korzystać z jednego odstojnika i jednej chłodnicy, obracając tylko czapę.
We may put them in a corner, and that way all we got to do is use one pump keg and the same condenser.
Uh-huh.
We just turn the cap. That's the way we always did it back in popcorn days.
Tak robiliśmy za czasów popcorna.
Efficiency.
Wydajność.
Gotcha.
You know, we didn't have to move the pots.
Jasne. Nie ruszaliśmy kotłów, tylko czapę.
We just turned the cap.
It's winter in the Appalachian Mountains.
Mamy zimę w Appalachach.
Now we don't have to battle the freezing conditions that you're subject to when you're out in the woods and down in these gullies where we distill.
Nie będziemy musieli walczyć z ciężkimi warunkami, które panują w leśnych wąwozach, w których pędzimy.
Me and Mark's also got a boatload of grain that we've malted already,
Przygotowaliśmy już z Markiem całą masę słodu.
Mm-hmm.
and if we don't use it, the damn rats and squirrels will eat it up over the winter.
Jeśli go nie zużyjemy, w zimę zjedzą go szczury i wiewiórki.
If we were to mash in outside under these conditions, our yeast would just lay dormant.
Gdybyśmy nastawili zacier w takich warunkach, jakie panują na dworze, drożdże nawet by nie drgnęły.
All right, guys, well, y'all get with it. I'm gonna take care of what I got to take care of up here.
Działajcie, a ja załatwię, co mam do załatwienia.
I got to get a little bit of power established.
Muszę zadbać o prąd.
Okay, if you start missing us, we'll be down dead because we worked ourselves to death.
Jak zatęsknisz, pewnie będziemy martwi z przepracowania.
Yeah, well, Bees will be the one wearing the gloves.
Biz będzie w rękawiczkach, bo ja wolę sobie pobrudzić ręce.
I like to get my hands dirty, so.
Yeah, I get it. So these young bucks, that's their job to get everything moved inside.
Zadaniem tych młodzieńców jest wniesienie wszystkiego do środka.
I got a little trick up my sleeve that we'll fire up and make ready whenever it comes time to keep the mash a little bit warm.
Mam małą sztuczkę, której użyjemy, kiedy przyjdzie czas ogrzać zacier.
Don't get him over anything he can trip on.
Nie wprowadź go na coś, o co się potknie.
You got it.
Get them all inside, get them set up, get them oriented, and get them as level as possible, and then get ready to start building some mash.
Jasne. Wszystko wniesiemy, rozstawimy i wypoziomujemy najlepiej jak się da. A potem weźmiemy się za zacier.
One thing we're desperately going to have is light.
Na pewno będziemy potrzebowali światła.
Oh, the bees already tore the tailgate up.
Biz już urwał klapę.
That's gonna come out of your pay, Bees.
Oddasz za to z wypłaty.
You know, as it Stands right now, this new garage here will keep us safe and warm.
Nowy garaż zapewni bezpieczeństwo i ciepłe warunki, żeby zacier mógł pracować całą dobę.
It'll keep our mashing working round the clock. It won't cool off. We won't have to worry about heating it up.
Nie wystygnie i nie będzie wymagał grzania.
We'll control the temperature in there. But the best part about this garage, I'm several counties away from Detective David Robertson, so I won't have to worry about any surprise visits.
Ale najlepsze jest to, że kilka hrabstw oddziela ten garaż od detektywa Davida Robertsona, więc nie będzie niespodziewanych wizyt.
Well, man, that just about got it.
Wszystko prawie gotowe.
Good.
We got a little bit more stuff to do.
Dobrze, zostało tylko parę rzeczy.
I'll have to have somebody fiddle with the
Przyda mi się masaż.
Lay down there, I'll walk on it.
Kładź się, zrobię ci stopami.
That was a ton of work.
To była masa pracy.
Just a tiny bit.
Odrobina.
So, that being said, get this mashed in.
Teraz trzeba nastawić zacier.
I'm fixing to take a little road trip.
Ja muszę jechać na wycieczkę.
Okay. So that means you and you are in charge of this run.
To znaczy, że wy jesteście odpowiedzialni za to pędzenie.
Mark and I have got kind of what we're dubbing a top secret operation that we need to get underway.
Mamy z Markiem tajną misję, na której musimy się skupić, a Joe i Biz spokojnie sobie poradzą sami.
But Joe and Bees, they are more than able, and I'm going to leave them with it.